Dzień dobry, witam wszystkich na kanale No Limits. Po raz kolejny witajcie w tym roku, w pierwszym sezonie przygód w poszukiwaniu złota i innych skarbów. Byłem wczoraj w jednym miejscu i zainteresowało mnie ukształtowanie terenu. Zrobiłem sobie jakieś pineski na mapie i jadę to dzisiaj sprawdzić. Dochodzi godzina dziewiąta trzydzieści, jadę kupić kawkę, no i widzimy się dalej w drodze. Także zapraszam do oglądania i pozdrawiam. Dobra, jest kawka i dwa małe placki ziemniaczane i możemy jechać. Tak pokrótce ma... To tylko radio, sorry. Tak pokrótce to mam y, pompę, jakieś drobne narzędzia i dwie miski i sito. I to tyle. Y, jest bardzo zimno i tam w hillsach, w tych górach, gdzie jadę, na pewno będzie zimno. Nie wiem, co uda się nagrać, a może tylko to będzie taki przejazd, żeby zaznaczyć kolejne miejscówki, ale mam nadzieję, że uda się zrobić coś więcej. Także zdróweczko wasze i miłego oglądania. Lecimy. Dojechałem na parking przy lesie. Jestem wśród tych gór, które obrałem sobie za cel na najbliższych kilka wyjazdów. Niestety musiałem odpuścić kilka strumieni, bo po prostu nie znam tam dokładnego dojazdu. Mam na mapce dwa strumienie zaznaczone. Będę szedł, nie wiem, z piętnaście minut może dzisiaj. Już przebieram spodnie. Gumowce mam w plecaku. Ja idę dzisiaj tam, nie będę pokazywał dokładnie gdzie. Tak zwany secret place. Jakaś przekąska, mam herbatę. Idę trochę na czuja, trochę po mapce. No mapka mnie tak nie doprowadzi, będę musiał się przez ten las przebijać. Ale wokoło nie ma nic. Jedna cisza, posłuchajcie. Znalazłem taki ciek, a ja muszę dojść do, gdzie za tym lasem dość daleko idzie kolejny. No ale idę tą leśną drogą. Tu jakieś przeszkody, połamane drzewa.
Jest pięknie. Nie było ani jednego auta w miejscu, gdzie byłem. No jest środek tygodnia, jest jeden stopień powyżej zera. Może do dwóch dojdzie. Tu w cieniu to czuję. No i tam miałem ostrzeżenie o y, jeleniach. No ale większego niż ja to dzisiaj tutaj nie zobaczą. Zapomniałem rękawiczek z auta zimowych, ale to nic. Szukam jakiegoś zgrabnego wejścia i muszę się tam gdzieś przebić, bo odbijam od miejsca, do którego mam się dostać. Zszedłem z drogi i tu mi podpowiada instynkt Dira, żeby się tu dostać. O, jest miękko. Taki malutki strumyczek płynie. No i co? Zobaczymy, czy będzie bardzo gęsto, czy nie. Spróbujemy. Idź za... Podążaj za królikiem, a ja podążam za strumykiem. Niedźwiedzi tu nie ma. Yy... No, te drzewa tu dobrze połamane są. Niedźwiedzi nie ma. Nie ma wilków. Co najwyżej jelenie. Tędy może nawet biegać zwierzyna. Trzeba uważać na pułapki takie tego typu, żeby gdzieś się tu nie, nie wdupić. No bezpieczeństwo na wycieczkach najważniejsze. Ale nie jest źle. Klucze słowa. No, trochę się spieprzyłem. Ślady zwierzyny i ślady człowieka. O kurde, to taki slalom będę miał między tymi połamańcami. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że tak naprawdę nie wiesz do końca, czy dojdziesz we właściwe miejsce, ale przygoda to przygoda. No i parę kalorii do zrzucenia. Zobaczcie, początek marca, jak las chroni dookoła, że jeszcze grzyby zostały. Stwardniałce. Dochodzę na, na skraj. Według mapy coś ma tu być.
No. I coś jest. No dobra, kurczę. Trochę inaczej to było oznaczone, ale chyba będę musiał iść wzdłuż niego. Jest potoczek, idziemy w dół. Tu jest taka mała łacha. To na miskę to dzisiaj będzie idealne. No, tak sobie wymyśliłem, że będę sprawdzał potoczki. O kurde, jak tu wieje. Sorry, jak będzie źle słychać, bo idę pod wiatr. Przejdę na drugą stronę. Tam jest oblodzenie. A czy co, co my, coś my tu nakopiemy, to zobaczymy. No fajnie, fajnie. Dobra. Jedno miejsce tu pod drzewami, bo ten strumień zszedł tu pod drzewa, pod las. Yy, tutaj teoretycznie odchodzi w prawo. Tu się taki mały rów zrobił. Ja jeszcze pójdę kawałek koło tego drzewa złamanego i zobaczę, czy się tam dalej dostanę. Jak nie, to wrócę, bo widziałem takie dwie niecki, w których można by chwilę spędzić.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
No, ale spróbuję to oczyścić. Nie będę się przesuwał po kawałku. Tutaj, tam, tam taki znalazłem duży kamień i dość basenik duży przy nim. To spróbuję się tam cofnąć. Włączę się jak, jak coś porobię ciekawego. No. No, pierwsze miejsce, żadnych znaków. Zbieram kraciochy podręczne. Idę wyżej. Spróbuję dojść do tego miejsca, o którym wam mówiłem, że widziałem taki basenik. Tu się coś magazynuje, tu się magazynuje. Tu jest taki duży kamień, ale jeszcze widziałem większy. Dobra, bo ciężko mi tak jedną ręką. Widzimy się za jakiś czas.
This life could be special if I get rid of the devil.
Tak wygląda końcowy materiał z, z tego strumyka. Teraz wam pokazuję, bo nie będę już tu pukał. I od razu przy tym mówię, że odpuszczam sobie miejsca, gdzie ziemia jest zmarznięta, bo to jest raz, że strata z czasu. Dwa, owszem, no jest to jakaś nauka, może by coś fajnego znalazł, może jakiegoś kamyczka, ale woda jest tak piekielnie zimna, żeby to wszystko doprowadzić do, żeby tą ziemię rozgranulować, tak rozmoczyć, to trochę trwa. Nie wiem, płukam, powinienem do drugiej miski, bo coś może uciec, ale któraś tam miska z kolei, nic się tu nawet nie trącnęło, także... O, czekajcie, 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 czekajcie. Czekajcie, czekajcie. O kurde. Już miałem myśli, gdzie jestem, gdzie indziej. Zobaczcie. Pod światło jest tutaj. Tu jest, proszę Państwa, złocinka. Jest złocinka, no. To nie wiem, może by wyżej trochę poszedł? Już ją zagarnęło. Czekajcie, jeszcze raz tu. Takie coś maluteńkie jak przy tym wodospadzie, co byłem tam któregoś razu. Jest, widzę ją. Jest jedna. Ta sama. O. Jest tutaj, patrzcie się. Kurczę. O, o, przesunęła się. Spróbuję powiększyć. Jest tutaj. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Tu jest złocineczka. Proszę bardzo. Jeszcze raz. A więc tak, zrobię jeszcze jeden zaciąg tutaj w tym miejscu. Na tyle, ile mi pozwolą moje narzędzia, bo tam już jest dość głęboka dziura. Yy, ale nie będę kopał. Nawet jak znajdę kolejne takie miejsce, nie będę kopał, no bo jest cholernie twardo. No nie, tutaj do skały macierzystej to ja się na pewno nie dostanę. Ale złocinka była, także... No i teraz idę dużo, dużo dalej, wyżej, wzdłuż tego strumienia. Yy, pewnie jak to by było lato, to może bym siedział tu cały dzień, ale nie mam cały dzień zaplanowany, bo jutro mam gości z Polski na kilka dni, dlatego mam trochę wolnego. Yy, a co poza tym, no zbieram materiał, wrzucić na kanał. Jak wam się podoba, to, to cieszę się. A mam jakiś tam odzew z Polski. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, że no, że jest ok na razie, no. Także do przodu. No dokładnie idę do przodu.
Znalazłem kolejne miejsce, już jedną miskę przepłukałem, no i jest skała. Jest skała. Nie wiem, czy tu w cieniu będzie widać tak. Zabiorę, żeby nie zmęcić. Stamtąd wszystko wybiorę, ile będę mógł. I tu pomiędzy troszkę z tych pęknięć cały czas jest tu skała. Więc jest, jest fajne miejsce, no. Wychodzę już do drogi tej ubitej. Idę do auta. Jadę jeszcze w kolejnym kierunku. Tam, gdzie ta skała była, na tyle ile mogłem. Dwie miski tam zrobiłem. I jadę dalej. Potrzebuję troszeczkę yy, doposażyć się w yy, takie toolsy, które pozwolą mi na to szczelinowanie. No ale wszystko pode mną. Dobra, przede mną. Wyszedłem. Teraz mam w dół jakieś siedem minut do auta. Jak yy, wszystko pozwoli, to widzimy się na kolejnym miejscu. Jedno miejsce tu pod drzewami, bo ten strumień zszedł tu pod drzewa, pod las. Yy, tutaj teoretycznie odchodzi w prawo. Tu się taki mały rów zrobił. Ja jeszcze pójdę kawałek koło tego drzewa złamanego i zobaczę, czy się tam dalej dostanę. Jak nie, to wrócę, bo widziałem takie dwie niecki, w których można by chwilę spędzić.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
No, ale spróbuję to oczyścić.
Deep inside of me.
Nie będę się przesuwał po kawałku. Tutaj, tam, tam taki znalazłem duży kamień i dość basenik duży przy nim. To spróbuję się tam cofnąć. Włączę się jak, jak coś porobię ciekawego. No.
Make a good impression on your
No, pierwsze miejsce, żadnych znaków. Zbieram kraciochy podręczne. Idę wyżej.
everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right.
Spróbuję dojść do tego miejsca, o którym wam mówiłem, że widziałem taki basenik.
I need whatever the hell can make me happy. And I don't think you have a clue what could that be.
Tu się coś magazynuje, tu się magazynuje. Tu jest taki duży kamień, ale jeszcze widziałem większy. Dobra, bo ciężko mi tak jedną ręką. Widzimy się za jakiś czas.
They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devil.
Tak wygląda końcowy materiał z, z tego strumyka. Teraz wam pokazuję, bo nie będę już tu pukał. I od razu przy tym mówię, że odpuszczam sobie miejsca, gdzie ziemia jest zmarznięta, bo to jest raz, że strata z czasu. Dwa, owszem, no jest to jakaś nauka. Może by coś fajnego znalazł, może jakiegoś kamyczka, ale woda jest tak piekielnie zimna, e, żeby to wszystko doprowadzić do, żeby tą ziemię rozgranulować, tak rozmoczyć, to trochę trwa. Nie wiem, pukam, powinienem do drugiej miski, bo coś może uciec, ale któraś tam miska z kolei, nic się tu nawet nie trącnęło, także... O, czekajcie, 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 czekajcie. Czekajcie, czekajcie. O kurde. Już miałem myśli, gdzie jestem, gdzie indziej. Zobaczcie. Pod światło jest tutaj. Tu jest, proszę Państwa, złocinka. Jest złocinka, no. To nie wiem, może by wyżej trochę poszedł? Już ją zagarnęło. Czekajcie, jeszcze raz tu. Takie coś maluteńkie jak przy tym wodospadzie, co byłem tam któregoś razu. Jest, widzę ją. Jest jedna. Ta sama. O. Jest tutaj, patrzcie się. Kurczę. O, o, przesunęła się. Spróbuję powiększyć. Jest tutaj. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Tu jest złocineczka. Proszę bardzo. Jeszcze raz. A więc tak, zrobię jeszcze jeden zaciąg tutaj w tym miejscu. Na tyle, ile mi pozwolą moje narzędzia, bo tam już jest dość głęboka dziura. Yy, ale nie będę kopał. Nawet jak znajdę kolejne takie miejsce, nie będę kopał, no bo jest cholernie twardo. No nie, tutaj do skały macierzystej to ja się na pewno nie dostanę. Ale złocinka była, także No i teraz idę dużo, dużo dalej, wyżej, wzdłuż tego strumienia. Pewnie jak to by było lato, to może bym siedział tu cały dzień, ale nie mam cały dzień zaplanowany, bo jutro mam gości z Polski na kilka dni, dlatego mam trochę wolnego. A co poza tym, no zbieram materiał, wrzucić na kanał. Jak wam się podoba, to, to cieszę się. A mam jakiś tam odzew z Polski. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, że no, że jest ok na razie, no. Także do przodu. A dokładnie idę do przodu. Znalazłem kolejne miejsce, już jedną miskę przepłukałem, no i jest skała. Jest skała. Nie wiem, czy tu w cieniu będzie widać tak. Zabiorę, żeby nie zmęcić. Stamtąd wszystko wybiorę, ile będę mógł. I tu pomiędzy troszkę z tych pęknięć cały czas jest tu skała. Więc jest, jest fajne miejsce, no. Wychodzę już do drogi tej ubitej. Idę do auta. Jadę jeszcze w kolejnym kierunku. Tam, gdzie ta skała była, na tyle ile mogłem. Dwie miski tam zrobiłem. I jadę dalej. Potrzebuję troszeczkę yy, doposażyć się w yy, takie toolsy, które pozwolą mi na to szczelinowanie. No ale wszystko pode mną. Dobra, przede mną. Wyszedłem. Teraz mam w dół jakieś siedem minut do auta. Jak yy, wszystko pozwoli, to widzimy się na kolejnym miejscu. Co wam powiem, no. Miejsce torpeda. Torpeda. Muszę się dostać na drugą stronę. Ha! Moi drodzy, co wy na to? Co wy na to? I tam wzdłuż. I tu zakręt. Co? Lecimy na drugą stronę. Okej, jestem. Tam normalnie sople jeszcze widzą, wiszą. Jak wszędzie. Ale miejscowa. Ale miejscowa. Słuchajcie, idę, idę, nie mogę się napatrzyć. Gdzieś stamtąd przyszedłem. E, tu jest taki narożnik, ogrodzona skarpa.
Tam są dalej hillsy, ogrodzony teren, nowe lasy. Ja wiem, że gdzieś tam daleko jest farma wiatrowa, bo widziałem też wjazd, jak jechałem niedaleko. Jeszcze kawałek się przejdę, ale wrócę na godzinkę coś tam zbadać, bo ja już wiem, <laughs> że to już dzisiaj jest tylko wycieczka, żeby zaznaczyć nowe miejsce i przyjechać tu, bo jest kozacko, no jest kurna kozacko. Idę jeszcze kawałek tam do przodu. Nie trzeba długo czekać, jak się wodę tam troszkę zmętni. Bo tu pięknie ciągnie. Ja muszę sprawdzić, czy to jest rzeczka, czy to jest tylko jakiś dopływ, bo szczerze powiem, że nawet nie wiem. Uznam to za pierwszy etap morsowania. O, Maciek, pozdrawiam cię, wariacie.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Tu mnie po drodze zaciekawił taki kanał.
No, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want.
O, zobaczcie.
I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up.
Taki tunel, ja myślę, że no dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, około czterdzieści metrów.
Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
Pięknie woda przepływa i tam za chwilę jest spadek.
Never stop, I'll get it if I want it.
Jestem w takiej dolinie. Spróbuję to jeszcze nagrać, jak będę wracał do auta.
Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Bardzo stare, bardzo stare.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
Śmieci trochę jest. Też fajne miejsce.
I won't quit, keep going till I got it.
Kolejny zakręt przede mną. No powiem wam, że ja do końca kwietnia będę miał co robić w tych okolicach. Nie ma sensu się nigdzie dalej wybierać, bo za dużo, za dużo pięknych miejsc, żeby, żeby po prostu yy, tutaj nie spróbować. A teraz spróbuję się przebić na drugą stronę.
A, to mam takiego kijaszka, cyk. Dobra, jestem. Też taki nasyp. No, z takiej rzeczki? To by powiedział. No dobra. W ostatnim miejscu, w którym już dzisiaj jestem, to wyszły mi dwa kawałeczki tego magnetytu albo ilmenit, jak dobrze wymawiam. To, co ostatnio znalazłem. I tutaj mi się pojawiły takie białe kamyczki. To nic specjalnego, ale zostają, że tak powiem, na samym końcu w misce. I tutaj jeden był taki fajny z przekrojem chyba. Nie wiem, czy to ten. Coś takiego. No ale nic ciekawego się tu nie stało, tylko poza tym, że się oblałem. E, jeszcze spróbuję z dwie miski i kończymy na dzisiaj. Patrzcie tutaj. Mm. No dawaj do góry. Zaraz cię wrzucę. Pokaż się. Piękny okaz. Piękny. Dobra. Wracajcie do wody. Tak usiadłem sobie na chwilę. E, jeszcze dwie miseczki dosłownie. W poprzedniej, bo teraz mam jedną tu nabraną. W poprzedniej widziałem złocinkę, ale za jednym razem. Za drugim, jak zacząłem troszeczkę oddawać tego materiału do strumyka, to później już jej nie widziałem. Ale to naprawdę był picikłak, coś takiego jak ta na początku dzisiejszej wyprawy. Coś robię dzisiaj źle. I związane jest z tym, że, że spieszę się, że nie mam już w tej chwili komfortu, bo, bo tak biegam z miejsca na miejsce, z miejsca na miejsce, ale kolejny wypad będzie tutaj i tutaj będę dalej szedł wzdłuż tego wąwozu i badał ten teren. No i wyszło słońce, a z dwadzieścia minut były chmury. Dobra, wyjechałem na, na taką podgłówną drogę. Wracam do domu. Dzień uważam za jak najbardziej udany. Jedna malutka złocinka, fragmenty czy frakcje malutkie tego magnetytu, czy ilmenit, jak, jak jeden z grupowiczów, pozdrawiam Cię, yy, napisał mi, no ale to nieważne, to taki, mówicie, że to jest popularny minerał. Yy, mam nową miejscówę, przyjadę tu następnym razem, teraz mam kilka dni wolnego, Jutro przylatują do mnie goście z Polski. Wam życzę dużo zdrówka. Widzimy się na kolejnym wyjeździe. Pamiętajcie, żadnych limitów w życiu, tylko z głową i bezpiecznie. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć.
Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters, and we ain't got nothing to hide. We move forward.